Prezentujemy Państwu huśtawkę, urządzenie do ćwiczeń gimnastycznych lub do rozrywki. Dzięki specjalnej konstrukcji złożonej z wahadła i łożyska na urządzeniu można wykonywać ruchy wahadłowe w różnych kierunkach i dodatkowo ruch obrotowy. Do ćwiczeń i zabawy na urządzeniu wykorzystywana jest siła grawitacyjna oraz własny rozpęd uzyskany dzięki użyciu siły mięśnia ćwiczącego. Dzięki temu urządzenie może służyć do ćwiczeń wielu partii mięśniowych, głównie mięśni ramienia i przedramienia, a także mięśni grzbietu, brzucha i nóg. Kilka minut spędzonych na huśtawce potrafi zastąpić kilkanaście minut fitnessu, a co za tym idzie, w prosty sposób poprawić kondycję i wydolność organizmu. Ponadto, oprócz pozytywnego wpływu, jaki może nieść to urządzenie na nasz układ kostno-mięśniowy, poprawia ono kondycję i płynność ruchu ciała. Zaczynamy poruszać się z gracją. Systematyczne ćwiczenia poprawiają także zmysł równowagi i pracę błędnika, integrację czynności zmysłowych, a przede wszystkim koordynację ruchu i wzroku. Oprócz pozytywnych aspektów pracy z własnym ciałem, jakie dają ćwiczenia na tym urządzeniu, posiada ono jeszcze jedną ważną zaletę. Gwarantuje przede wszystkim dobrą zabawę. Zalety: praca zginaczy, koordynacja ruchu i wzroku, integracja czynności zmysłowych, koordynacja i wzmocnienie mięśni grzbietu, brzucha, nóg, rąk, poprawienie zmysłu równowagi, płynność ruchów, gracja.